Witajcie. Czy występowanie refluksu jest związane z wiekiem? Otóż przebadało to badanie z 2018 roku, które mówi, że tradycyjnie refluks jest kojarzony z chorobą wieku średniego lub też starszego. Może to mieć związek z tym, że nasz zwieracz dolny przełyku może się rozluźniać z wiekiem. Jednakże to badanie pokazało, że nastąpiła w ciągu ostatnich 10 lat duży wzrost nastąpił, jeżeli chodzi o zachorowania w wieku młodszym. Tutaj podeprę się kartką. Więc jedynie w wieku powyżej 70 lat nie nastąpił wzrost liczby zachorowań, natomiast w innych grupach wiekowych, młodszych, zdecydowanie taki trend nastąpił i szczególnie zwiększona liczba zachorowań nastąpiła w grupie wiekowej od 30 do 39 lat. Dodatkowo, jeżeli chodzi o przynależność etniczną oraz płeć, to częściej chorują kobiety oraz są to kobiety rasy białej. Pozdrawiam serdecznie.